Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pepolek, a w dzisiejszym odcinku jest do, ze mną znowu Dominik.
Siemaneczko, ludziska.
Siemaneczko. I w dzisiejszym odcinku będziemy coś robić nietypowego. Czyli co, Dominik, powiedz.
Prasować, zbierać belki i brać pożyczkę i kupować.
Tak jest. Tak jest, wow.
Tylko nie w tej kolejności.
No oczywiście, że nie. Ty, yy, a co do prasowania, to lepiej wziąć Zetora czy Ursusa?
Do mnie?
Nie, do mnie prasowania.
Ale do mnie to pytanie, czy do ciebie?
No do ciebie.
Yy, oczywiście, że tego.
Ursusa, żeby później nie trzeba było odpinać.
Yy, właśnie, że Zetora, bo Ursus u ciebie też matura.
Tak?
No.
Aha.
Pod szóstkę chyba, jeśli się nie mylę.
I... Aha, i w dzisiejszym odcinku odpowiem na jedno kom- na jeden komentarz, co się ujawnił pod postem, który wstawiłem na stronie lsmod myślnik ls myślnik mod kropka org. O.
Aż się mylisz.
Nie wiem.
<clears throat>
I może od tego zacznijmy, co? Ale to zaraz, jak tam dojadę do tankowania, bo już mam czterdzieści cztery litra, więc wiesz, wiesz.
No. No bywa.
Mam nadzieję, że masz masz takie, no takie, ten, odpowiednie pytanie, ten, kurde, co ja dzisiaj taki nieogarnięty jestem.
No bo pewnie wyczuwasz, że u mnie dzisiaj grill będzie.
O, będzie?
Mhm.
O, żeż ty, pierdziochu.
Co drugi dzień mam.
Serio?
Mhm.
O kurde.
Ale oczywiście sam, sam jak, jak sam rozpalę.
Dobra. Ha, dobra. To mógłbyś na chwilkę wyłączyć mikrofon? Ja tutaj puszczę komentarz, co był na L S Modzie.
Dobrze.
Komentarz od Cichy zero zero siedem. Chłopie, nie wiem co ty bierzesz, ale odstaw to. Strasznie ci łeb ryje. Komen- I proszę mi powiedzcie, o co tu chodzi z tym, bo według Dominika to o to, żeby wytłumacz się, o.
Mikrofon włącz.
Żeby przestał Pepolek nagrywać i dzięki za ten mikrofon. I <clears throat> za to usunięcie filmów go pewnie coś wkurzyło, jakiś fajny odcinek był. I pewnie go lubiał i usunąłeś go.
Nie wiem, ale mam nadzieję, że napiszesz, nie wiem, na L S Mod albo na...
Pod tym filmem.
No. Ty masz rację co do szóstki, ale to jest tylko konsola, żeby móc podpiąć tura.
No tak.
A ja muszę jeszcze tura kupić.
No tak.
No ale jak mam Zetora, to tam mam już dopasowanego tego tura. Więc może lepiej wezmę.
Jak Zetora i masz dopasowanego tura?
No do niego mam. Z, nale- z naklejką.
Musisz też kupić. Ale też musisz kupić.
No tak, ale... No tak, ale z naklejką mam.
Aha, no faktycznie ten taki czerwony, co nie?
No. Więc tylko czekaj, gdzie ja go mam odstawionego?
Ale możesz kupić i możesz do obydwu mieć ciągników, nie?
No tak, ale to troszkę mi się wydaje, że będzie zbyt wysoki wtedy.
Nie, taki sam, bo to jest jak oryginalny, tylko inne malowanie ma. Teksturki ma tylko pozamieniane.
Słuchaj, gdzie ja odstawiłem Zetora?
Być może na polu?
Nie, nie, nie. Chyba. Czekaj, przeleportuję się.
Ale przecież to ty, ale przecież to ty, nie? Tak, to chyba nie.
No właśnie. Aha, dobra, jest. Wybaczcie. Jest upał.
Straszny.
No, kurde, u mnie dwadzieścia pięć stopni.
Tylko u mnie na słońcu było dzisiaj czterdzieści.
No, słońce u mnie w, w cieniu. No dobra, czekaj. Ja wezmę pożyczkę.
A w cieniu, w cieniu było trzydzieści coś.
No. Dobra, ja biorę pożyczkę. To ile to było? pięćdziesiąt siedem.
Zgasł mi kark... Coś tak, bo mi kalkulator zgasł.
Ups, wziąłem sześćdziesiąt jeden.
Dobra, to tam wtedy oddamy.
No. Chyba, dobra. Ładowacz, track fill. Kupimy czerwony. Żeby było pod kolor. Prasa.
No faktycznie.
Ja pierdoczę.
Nie dodałeś.
Tak. Zaraz się zobaczymy z powrotem. No i jesteśmy.
To był mój błąd. Modów nie zaznaczyłem wszystkich i... Dobra, kupujemy praskę.
No i widać, kto tu nie dba o, o widzów.
H W. I co miało być? O.
Widły.
Kurde, zamiast... Ja pierdolę.
Nie ta presa?
Nie.
Nie te widły?
Zamiast widłu, widł kupiłem hol.
Co kupiłeś?
H O L.
Co kupiłeś?
Towbał.
Ani mi nie powtarzaj lepiej. Bo będzie głośno. A przyczepę już kupiłeś?
Wszystko kupiłem.
Przyjechać ci pomóc?
Ja się niemal zabiorę naraz.
Ja mogę przyczepę ci wziąć.
Też się, też dam radę.
A ja mogę ci ją zawieźć, żeby było realnie.
Jak ja się zabiorę za jednym machem.
Ach!
O matko, jaki jestem dzisiaj nieogar.
Dlaczego? Dlaczego?
No, najpierw młody, później sterownik.
Nie, sterownika...
No, przedtem był.
Aha. No.
Najpierw sterownik, później młody. Tak powinienem, powinien powiedzieć.
Już jadę.
Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Wyłącz to!
Okej.
Nie ty.
Już jadę.
Będę pierwszy.
Zobaczymy.
Ty, tylko...
Do zielonego.
Tylko po ulicy, co?
O, to.
A nie, że...
Ja orałem moje pole, pług zostawiłem, no i jadę. O kurna, w drzewo.
<laughs>
O kurna, ej, pomocy, zawiesiłem się.
Nie gadaj, że dobrze, że kupiłem hol.
Yy, chyba już nie musisz nim. Nie, musisz. A nie, dobra, już nie wyjechałem.
Nie wyjechałeś?
Wyjechałem! Już jadę. O, i po moim polu prawidłowo. Yy, proszę weź kamery, nie skieruj na mnie, dobra? Odwróć kamerę.
No już odwróciłem.
Okej, dobra, poczekaj, jak przyjadę, to ci powiem, okej?
A chcę podpiąć tura.
Dobra, możesz już. Już jestem. Coś jeszcze ci wziąć?
Wiesz co, możesz mi wziąć jednak tego.
Kura?
Tura to ja se wezmę.
Hola?
Yy, hol to sprzedam.
Yy, czekaj. Nie no, jedź już.
Ja mam dwadzieścia pięć litrów.
Dobrze. Jednak dobrze, że przyjechałeś.
No mówię, byś nie dał rady. Tak, poczekaj, ja coś spróbuję. No?
Podłączysz mi?
Już idę właśnie. Ale hol ty chcesz podczepiać?
Nie.
No. No, już! Nie ten klawisz. Ja zobaczę, jak tu presa. Ty, ty tu z pękniętym paskiem presę kupiłeś i z łańcuchem. A będę, <coughs> a będę mógł na chwilę wtedy wsiąść, zobaczyć coś?
Na chwilę przynajmniej.
Okej. Dobra, mogę dostać już? Na minutę.
Daj mi jechać. Poczekaj.
Ale na chwilę, ja nie chcę jechać.
Poczekaj, zapiszę. Zapiszę tylko. Bo wiesz, że...
Zapisz i... No.
I spadaj mi.
I, i wyjdź i tylko chcę coś zobaczyć.
Ta, odjedziesz mi.
Nie, czym ta presa się różni od oryginalnej? Aż...
Animacjami.
Nie, poczekaj.
Wło- opuść i włącz.
Zobaczmy. No, trochę ma większe. Ale nie idzie otwierać tej, oj.
Co?
Nie idzie otwierać klapy.
No. No nie idzie, ale... Ja mam...
Ale ma fajny podbierak duży.
No. Ja mam taką w realu. Podobną.
My mamy Kronę i Welger.
Kostki.
Co?
Kostki.
Nie, okrągłe.
No. Jedź, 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 jedź.
My na dwie jeździmy i mamy, la i mamy lawety do tego.
O.
Ej, nie szalaj mi spinki. Nie wolno mojej spinek jeść.
Ty, wiesz co? Dzisiaj to będzie taki króciutki odcinek.
I przepraszamy za te tam dźwięki w tle.
Tak. Oczywiście.
Mo moja nowa siostra tam sobie ogląda coś.
Bo Dominika nie, nie mogło być wcześniej. Przynajmniej o pół godziny.
Nie mogło. O kurna, lusterko.
Ej.
Jedź, jedź, nie zatrzymuj się! Kuźwa.
Nie, walnęłeś.
Ale ja jeżdżę na myszce, to zanim ja wezmę w dół, przekręcę, to wiesz.
Ja jeżdżę z kabiny, także nie widzę cię.
Ja tak samo.
Nie no, mi spodnie je.
O Jezu.
Drzwi otworzyłem.
Nie zatrzymuj się, przyjacielu.
A ja ci tak specjalnie teraz zatrzymam się.
Ty, bo jak ci dam... O matko, sorry za lagi.
Brrr.
Ty.
Cześć.
I myśl.
<laughs> Hamulce działają? Psz, o, działają.
Psz, psz. Ty, ale...
To.
To na tej mapie już wiesz ile mamy ponad przegrane?
Ponad dwanaście.
czternaście.
Ja jadę z kabiny, żeby nie zahaczyć w drzewo. To będzie moja przyczepa, okej?
A ja myślałem, że tam pojedziemy na, na prosto. Ale dobra.
A, aha, ty tam jeszcze masz pole, okej. A dobra, dobra, już tu, jak już tu wjechał.
Ja, no, ja już tutaj zjechałem.
Dobra, no to odczep tura, co?
Po co?
Ja się trochę pobawię.
Ale po co?
Nie wiem, tak dla jaj.
O matko. Ju, e no, widzę, że już będzie... Czekaj, czy się da opuścić z podejścia?
Aha, pod R, no, na podejście. Chyba. No.
Opuść. B.
Yy. Dlaczego tu tur nie działa? Dobra, tam. Jechać kaktusem tutaj?
Po co? Mamy dwa.
Nie wiem, tak. Dlaczego twój ten nie wydaje dźwięków?
Bo ma wyłączone, wiesz?
A mogę, a mogę na chwilę tylko zobaczyć?
No dobra.
Jeszcze... Zaraz cię puszczę, no wyjdź.
Ej, ale kolor tura idealnie mi się dobrał, nie?
Yy... No, poczekaj, zobacz jak to zbiera.
No dobra. Dobra, zrób jedną kulkę, bo widzę, że...
Nie ma...
Rób.
Nie, nie ma animacji.
Czego?
Może bierze słomę.
No wciąga od razu.
Ja nie widzę.
Dobra, to wiecie co? Ja wam na dzisiaj dziękuję z tego odcinka. A myślę, że w następnym odcinku już tutaj przynajmniej dwie belki będą, czy nie?
Żeby jedną dało.
Myślisz, że tak słabo będzie?
Mhm.
No dobra, to... Ale z tamtego drugiego pola będzie więcej. I zobaczycie, jak ja na padzie zbieram. Już się boję.
Byle.
To co? Dzięki, cześć, do następnego.
Siemaneczko.
Aha, nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza i zapraszam na kanał Dominika.
Link. Link do mojego kanału.
Więc co?
Siemaneczko.
Cześć, narazka.
Cześć. Naraza.